Hejka kochani, jesteśmy w Niemczech i jesteśmy właśnie w bardzo fajnym sklepie, który nazywa się Tedi. I w tym sklepie jest bardzo dużo rzeczy za jedno euro i te rzeczy są naprawdę fajne. I przyjechałam tutaj zrobić małe zakupy do szkoły i chciałam Wam pokazać, co wybieram. Także zrobimy sobie takie zakupy back to school, ale pokażę Wam też inne rzeczy, które tutaj się znajdują. A na końcu w domu pokażę Wam rzeczy, które sobie wybrałam. Tutaj przed sklepem są takie bardzo tanie rzeczy za jedno euro, właśnie takie do szkoły, jakieś kredki zwykłe, mazaki, długopisy i takie tam pierdoły. Zobaczcie, jaka cute baby Nutella, po prostu zakochałam się w tym małym słoiczku. Zobaczcie, tutaj macie calutki dział y, z rzeczami na urodziny i wszystko praktycznie za jedno euro. Jak, w jakich ślicznych kolorach mają takie jakby pozłacane balony, a te różowe i miętowe są moimi faworytami. Tutaj macie taki dział dla artystów, jakieś różne farby do malowania na płótnie, ale ja tego nie potrzebuję. No i znaleźliśmy się na dziale papierniczym, także zabieramy się za szkolne zakupy. Zobaczcie, jakieś śliczne pastelowe cienkopisy od Pelikana za dwa i pół euro. Tutaj jeszcze za jedno euro możecie kupić taki korektor w takim właśnie lakierze, w takim pędzelku. To jest moim zdaniem najwygodniejsze, ja go najbardziej lubię. I z Pelikana przenieśliśmy się na Herlitz i tutaj jest dosłownie wszystko, ale ja z tego tutaj działu nic nie potrzebuję. Znalazłam takie mazaki do farbowania włosów. Kosztują pięć euro, więc cena w sumie taka normalna. Tutaj mają takie fajne zakreślacze pastelowe z Bika. U nas takich nie widziałam nigdy. Znalazłam tutaj też takie fajne zakreślacze, naprawdę mi się spodobały i kosztują pięć euro, więc cena taka okej. Okay. Pokażę Wam tutaj teraz takie fajne gumki do zmazywania. Tutaj macie takie kubeczki od kawy, tutaj klocki Lego, ale zdecydowanie tutaj najfajniejsza, naj, znaczy najśmieszniejsza jest taka gumka kupa. Nie chciałabym mieć jej w swoim wyposażeniu szkolnym, no bo no po prostu nie przypadła mi jakoś tak super do gustu, ale śmieszna jest. I, tu, I tutaj są jeszcze takie gumki w kształcie przyborów szkolnych. Naprawdę też mi się podobają i tutaj są po prostu mnóstwo gumek. Ten koń i pies to też są gumki do zmazywania. A tutaj są jeszcze takie ołówki. One chyba mi starczą na całą szkołę, więc sobie wezmę. Bo to jest oczywiście też gumka do zmazywania. I tutaj wszystkie te gumki kosztują tylko jedno euro, także naprawdę tanio. Możecie tutaj też znaleźć bardzo dużo takich fluffy i tęczowych długopisów. Za mną stoi cała kolekcja długopisów za jedno euro.
Tutaj jest też dział takich zabawek i przekąsek dla zwierząt i one też są bardzo tanie, a są bardzo duże, więc mega się opłaca. Zobaczcie, możecie zrobić prezent swojemu pupilowi od razu z kokardą. Jest też oczywiście dział z zeszytami. W domu Wam pokażę, jakie sobie wybrałam. Macie tutaj też kalendarze, różne notesy. One są, one kosztują tak od jednego do pięciu euro. Ten notesik bardzo mi się podoba, ale kupiłam podobny w Sinsayu. On jest taki w marmurkowym stylu i kosztuje trzy euro. Znalazłam też fajną gumkę dla wszystkich gamerów. Tutaj jest też taki dział do rowerów. Żałuję, że u nas nie ma takiego, bo tutaj są naprawdę fajne rzeczy, to jest wszystko. A tutaj dalszy ciąg działu dla artystów. Zobaczcie, jaką piękną złotą farbę można tutaj kupić. Jeśli lubicie szyć, to też tutaj znajdziecie coś dla siebie. Oni mają tutaj jakąś obsesję na punkcie kupy. Być albo nie być, oto jest pytanie. Możecie też komuś kupić kufel piwa wypełniony żelkami. Mają też smakowe Coca-Cola bez cukru. Są też takie chupa-chupsowe napoje. Lemoniada o smaku gumy balonowej. Oczywiście ozdoby do domu i do ogrodu też tu znajdziecie. Są też całkiem fajne case'y na telefon. W ogóle macie tutaj praktycznie wszystkie akcesoria do telefonu. To jest już jakaś przesada trochę. Jeśli się jeszcze nie domyśliliście, to są takie pianki, bardzo dużo ich tutaj. U nich są też takie kinderkarcy, u nas, u nas w Polsce też takie są, ale bardzo rzadko je widuję. Tutaj nawet możecie znaleźć pizzę z żelków. Także jak będziecie w Niemczech, to koniecznie wpadnijcie do Tediego, ponieważ to jest bardzo fajny sklep. I oczywiście to nie jest żadna reklama, to żadna współpraca, tylko po prostu e, polecam Wam ten sklep z własnego serca, z mojej opinii. Możecie się też dowartościować i kupić sobie medale.
I jeszcze na koniec pokażę Wam największego energy drinka, jakiego widziałam. Czekajcie, bo znalazłam jeszcze coś fajnego. To jest wata cukrowa, która zamienia się w gumę balonową. I zapas gumy balonowej, który ma metro. Kochani, ja już wróciłam do domu i zaraz Wam pokażę, co wybrałam. I przepraszam za ten hałas, ale ktoś obcina krzaki. Więc zacznijmy może od mojego faworytu, czyli tego zeszyciku I Love Neon. I on naprawdę jest taki neonowy, on świeci w ciemności i tutaj jest taki przezroczysty. Naprawdę mi się bardzo podoba, dlatego go wybrałam, bo jest prześliczny. Ten zeszycik kosztował dwa euro, więc taka spoko cena jak na taki fajny zeszycik. Mam tu jeszcze takie dwa zeszyciki w twardej e, okładce i one też, i one oba też kosztowały dwa euro. To są takie zeszyciki właśnie w twardej okładce, będzie mi się w nich wygodniej pisało. I one mają w środku takie naklejki. Tutaj na przykład można się podpisać na tej naklejce, poprzyklejać sobie i, o, i ogólnie ozdobić ten zeszyt, także fajnie. Tutaj ma jeszcze takie materiałowe. I kupiłam sobie za jedno euro jeszcze takie zwyczajne kredeczki, bo się zawsze przydadzą takie. I taki korektor w lakierze jakby od Pelikana, naprawdę bardzo fajny. Ja lubię takie korektory w takiej formie i on kosztował jedno euro. Tutaj zakreś-, tutaj takie mazaki, które wszyscy znamy, czyli dwustronne, jedne, jedna strona cieńsza, druga grubsza. Mi się już moje z poprzedniego roku wypisały, także kupiłam sobie takie. Te mazaczki kosztowały jedno euro. I tutaj moje ulubione zakreślacze od Fab-, Faber-Castell. Yy, I one są takie pastelowe, jak tutaj widzicie, yy, przydadzą mi się i są śliczne, także no po prostu pokochałam je, musiałam je wziąć. I one kosztowały siedem euro, także dosyć drogo jak na mazaki. Tutaj mamy takie kolorowe długopisiki za jedno euro. Oczywiście, że się przydadzą do pisania jakichś rzeczy, jakichś notatek, yy, które są ważne. I dwie śmieszne, wielkie gumki za jedno euro. Taka jedna gumka to mi chyba na cały rok starczy. I powiem Wam, że one są po prostu świetne, także musiałam je wziąć, są naprawdę cudowne. I tutaj mam taki zwykły korektor.
No, nic, nic dodać, nic ująć, zwykły korektor, który kosztował jedno euro. I tutaj mamy takie pastelowe długopisy, które kosztowały jedno euro, więc większość z tych rzeczy, które kupiłam, kosztowały jedno euro. I ostatnia rzecz, właściwie to takie malutkie, pastelowe cienkopisy od Pelikana, które kosztowały dwa i pół euro. Także spoko cena jak na Pelikana, bo Pelikan, z tego co wiem, jest bardzo drogi. Więc to są wszystkie rzeczy, które kupiłam. Zapomniałam Wam jeszcze pokazać te dwie rzeczy. Tutaj mam taką scrunchie, ona kosztowała jedno euro, więc sobie kupiłam, bo była całkiem ładna. I oczywiście wzięłam tę Baby Nutellę, ponieważ jest taka słodziutka, że po prostu nie mogłam się oprzeć. Oczywiście będę jeszcze robiła zakupy w Polsce, także to nie jest ostatni odcinek z Back to School na moim kanale. I nie będę musiała aż tak dużo kupować, ponieważ przez to, że była nauka zdalna, to dużo rzeczy mi jeszcze zostało, także nie będę już za dużo kupować, ale to są rzeczy, które kupiłam w Niemczech. Polecam Wam Tediego ze szczerego serca. A jeśli taki filmik Wam się spodobał, to zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i oczywiście wpadajcie na mojego Instagrama i TikToka, do których link macie w opisie. A teraz się z Wami żegnam. Pa, pa!